Dora, watch out, jaguar! Dora, Dora, jak fajnie cię widzieć!
Ciebie też, Pyszczku.
Dora!
O, a to kto?
To mój kuzyn, Diego. Hello, cousin.
Hello, cousin! Twoja koleżanka zamieniła się na wygląd z ptakiem, zdaje się.
A ty skąd wiesz?
Tak strzeliłem. Chodź tu, ptaszku.
Diego to moja przyjaciółka Emma.
Hi! Słuchaj, jak to jest być ptakiem, Emmo?
Wiesz co, fruwanie jest super, ale chyba wolę być sobą.
Pomożemy. Jak to się stało, Doro?
Emma i ten ptak wspólnie śpiewali, aż tu nagle się zamienili.
No tak. Wiem, że od czasu do czasu tak bywa.
Naja mówi, że można to odkręcić, jeżeli znowu razem zaśpiewamy, ale ona nie chce.
Ptak nie chce śpiewać? Ale wyjaśni to na pewno mój komputerek. Po pierwsze, należy się dowiedzieć, jaki to ptak, okej? Nasz ptak ma niebieskie skrzydła. Niektóre z tych też mają takie skrzydła. Które ptaki mają niebieskie skrzydła? Yes! Te trzy mają takie skrzydła. Nasz ptak ma żółte podgardle. Które ptaki na ekranie mają żółte podgardle? Tak.
Tak, ten i ten.
A ile palców ma ten nasz ptaszek na przedzie łapki?
1, 2, 3.
1, 2, 3. Trzy palce. Przyjrzyjcie się obrazkom. Który z tych ptaków ma trzy palce na przedzie łapki?
This one.
To ten ptak. Śpiewak trójbarwny. Świetnie szukacie. W moim komputerku jest napisane, że te ptaki śpiewają tylko wtedy, kiedy są w stadzie razem z innymi ptakami.
Jego stado odfrunęło.
Czyli musimy znaleźć to stado, bo zawsze będę ptakiem.
Look, te ptaki zamieszkują okolice wodospadu. Możemy tam pojechać moim samochodem.
Gdzie nie spojrzeć wokół nas, wzgórza i deszczowy las.
Hej, hej! Hej, hej!
Przez dżunglę mkniemy drogą, Nad wodospad, gdzie ptaki są.
Hej, hej!
Diego! Przed nami głazy!
Oho, musimy kręcić kierownicą i je omijać. Kręcimy kierownicą. Wyciągnijcie przed siebie obie ręce i...
Turn the wheel! Turn the wheel! Turn the wheel!
Ominęliśmy je! Great job!
Gdzie nie spojrzeć wokół nas?
Hej, hej!
Wzgórza i deszczowy las.
Watch out! Przewrócone drzewa na drodze!
Drzewa słyszycie sami, więc uwaga, schylamy głowy. Wszyscy! Duck, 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 duck! Jeszcze jedno, duck, duck!
Ledwo się udało!
Gdzie nie spojrzeć wokół nas?
Hej, hej!
Wzgórza i deszczowy las.
Hej, hej!
Przez dżunglę mkniemy drogą.
Hej, hej!
Wodospad, gdzie ptaki są.
Let's go! They are coming!
Ptaki już wracają!
No nareszcie, Emmo. Możecie razem zaśpiewać i zamienić się z powrotem.
Najwyższy czas. Chcę sobą znów być. Więc razem coś zanućmy. Pewnie też jako ptak chcesz żyć. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ona śpiewa, śpiewa!
Teraz razem!
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. To ja! Znów jestem sobą!